Witajcie! Z tej strony PokefanAdam i zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek Pokenewsów. I tak jak w poprzednim materiale, tak i dzisiaj mam informację dla wszystkich graczy Pokemon Sword i Shield. Otóż była aktualizacja gry do wersji 1.1.1 i wraz z nią pojawiły się nowe eventowe rajdy, które będą trwały od 19 do 26 marca tego roku. Znajdujemy się oczywiście na stronie serebii.net, do której link znajdziecie w opisie filmu. I już co niektórzy z was mogli zauważyć, co jest takiego specjalnego w tych rajdach. Otóż wszyscy gracze Pokemon Sword będą mogli zdobyć Pokemony ekskluzywne dla wersji Shield, a wszyscy gracze Pokemon Shield będą mogli zdobywać Pokemony ekskluzywne dla wersji Sword. Także przechodząc do rajdów jednogwiazdkowych, przeciwnicy będą mieli poziom 17 i za ich pokonanie otrzymamy takie nagrody jak w przypadku np. Karablasta i Shelmeta. Przedmioty do sprzedawania, cukierki, przedmioty do gotowania i chyba najlepsze nagrody, które możecie zdobyć z tych rajdów, to wszystkie Pokemony, znaczy prawie wszystkie, tak? Pomijając Pokemony z rajdów, które jeszcze trwają, czyli mam tutaj na myśli Gigantamax Machamp, Gigantamax Snorlax i Gigantamax Gengar i cała ich linia ewolucyjna, to tutaj akurat nagrody się nie zmieniają w porównaniu do tych poprzednich rajdów. Natomiast wszystkie Pokemony z tych rajdów trwających od 19 do 26 marca będą wam dawać w nagrodę skamielinki. I tutaj jest możliwość zdobycia wszystkich skamielinek z Galar. Mam tutaj na myśli Fossilized Drake, Fossilized Fish, Fossilized Bird oraz Fossilized Dino. Czyli wszystkie skamieliny dostępne w regionie Galar. Przechodząc dalej, Galariańska Corsola, właściwie pierwszy Pokémon ekskluzywny dla wersji Shield, który mogą zdobyć gracze w Pokémon Sword. I oczywiście nagrody są takie same jak w przypadku Karablasta i Shelmeta. Tak samo jest w przypadku Pincurchina. Zmiana następuje tylko w przypadku Gastly'ego i Machopa. Za Gastly'ego otrzymamy TR-kę z ruchem Shadow Ball, a także jagódki, cukierki i przedmioty do sprzedawania. A w przypadku Machopa otrzymamy TR-kę z ruchem Aura Sphere, a także jagódki, cukierki i przedmioty do sprzedawania. Przechodząc dalej do rajdów dwugwiazdkowych, pojawia się nam kolejny Pokémon ekskluzywny dla wersji Shield, a mianowicie galariański Ponyta. Poziom przeciwników podskakuje teraz do poziomu 30. I akurat o ile Ponyta, Corsola i Pincurchin dają te same nagrody, tak zmiana jest w przypadku pozostałych Pokémonów. Więc pojawia się nam również Snorlax, też z tego poprzedniego eventu, za którego pokonanie otrzymamy TR-kę z ruchem Sleep Talk, a także jagódki, przedmioty do sprzedawania i cukierki. Jest też Haunter, czyli wyższa ewolucja Gastly'ego i za jego pokonanie otrzymamy TR-ki z ruchami Shadow Ball oraz Ally Switch, a także jagódki, przedmioty do sprzedawania i cuksy, a także Machoke, wyższa forma Machopa, za którego pokonanie otrzymamy TR-ki z ruchami Reversal oraz Sphere, a także jagódki, przedmioty do sprzedawania i cukierki.
Przechodząc dalej do rajdów trzygwiazdkowych, poziom podskakuje do 40. Ponyta, Corsola i Pincurchin pozostają bez zmian, natomiast pojawiają się już nam Pokemony w formie Gigantamax. Także Gigantamax Snorlax, za którego pokonanie otrzymujemy TR-ki z ruchami Focus Energy oraz Sleep Talk, a także jagódki, przedmioty do sprzedawania i cukierki. Gigantamax Gengar, za którego otrzymamy TR-ki z ruchami Trick oraz Ally Switch, a także jagódki, przedmioty do sprzedawania i cukierki. Oraz Gigantamax Machamp, za którego otrzymamy TR-ki z ruchami Reversal oraz Super Power, a także cukierki, przedmioty do sprzedawania i jagódki. Przechodząc dalej do rajdów czterogwiazdkowych, pojawiają się nam Accelgor oraz Escavalier, czyli wyższe formy Shelmeta oraz Karablasta. I w przypadku tych Pokemonów nagrody są takie same jak w przypadku ich poprzedników. Pincurchin też się nie zmienia, natomiast troszeczkę modyfikują się nagrody w przypadku Gigantamaxów. Więc tak, Gigantamax Snorlax, za jego pokonanie otrzymujemy TR z ruchami Swords Dance, Focus Energy oraz Sleep Talk, a także jagódki, przedmioty do sprzedawania i cukierki. Gigantamax Gengar, za niego otrzymamy TR z ruchami Shadow Ball, Trick oraz Stored Power, a także jagódki, cukierki, przedmioty do sprzedawania. Oraz Gigantamax Machamp, za jego pokonanie otrzymujemy TR z ruchami Super Power, Close Combat oraz Aura Sphere, a także jagódki, przedmioty do sprzedawania i cukierki. I dalej przechodzimy już do ostatnich rajdów pięciogwiazdkowych i tutaj chyba są najlepsze nagrody. Znaczy Pokemony mają już wtedy poziomy 60, a także możemy tutaj spotkać Oranguru, Indeedee Samiczkę, Mandibuzza oraz Rapidasha, które są Pokemonami ekskluzywnymi dla wersji Pokemon Sword. I tutaj akurat nagrody się nie zmieniają w porównaniu z poprzednimi. Natomiast w przypadku Snorlaxa otrzymujemy TR-kę, Swords Dance, Focus Energy, Sleep Talk, a także jagódki, przedmioty do sprzedawania i cukierki. I Gigantamax Machamp, za którego otrzymamy TR-ki z ruchami Reversal, Super Power, Close Combat, Aura Sphere, a także jagódki, przedmioty do sprzedawania i cukierki. I w przypadku rajdów pięciogwiazdkowych Machamp jest już tutaj ekskluzywny dla wersji Sword, a Gengar będzie ekskluzywny dla wersji Shield. Ale i tak bardzo dużo fajnych, ekskluzywnych Pokemonów. No i oczywiście przypominam tak, że za te Pokemony ekskluzywne dostajemy m.in. skamielinki. Więc przechodząc dalej do wersji Pokemon Shield. Tutaj akurat Pokemony się nie zmieniają za bardzo z Pokemon Sword, natomiast pojawia się nam galariański Darumaka, który właśnie też jest Pokemonem ekskluzywnym dla wersji Sword i on tutaj występuje właśnie zamiast Corsoli. Przechodząc do rajdów dwugwiazdkowych, jedyną zmianą w porównaniu z wersją Sword jest właśnie galariański Darumaka, a także galariański Farfetch'd, kolejny Pokémon ekskluzywny dla wersji Sword.
Przechodząc do wersji rajdów trzech gwiazdek, no tutaj właśnie też jest dalej Darumaka oraz Farfetch'd, Pokemon ekskluzywny dla wersji Sword. W przypadku rajdów czterogwiazdkowych nie ma żadnych zmian. I zmiany są tylko w przypadku rajdów pięciogwiazdkowych, więc pojawiają się tam takie Pokemony jak Passimian, Indeedee Samiec, Braviary oraz Sirfetch'd, które są Pokemonami ekskluzywnymi dla wersji Sword. W przypadku Snorlaxa pozostaje bez zmian, a w przypadku Gengara, który jest, tak jak mówiłem wcześniej, tutaj już na rajdach pięciogwiazdkowych ekskluzywem dla Pokemon Shield, w nagrodę otrzymujemy TR-y z ruchami Shadow Ball, Trick, Stored Power oraz Ally Switch. I oczywiście jagódki, przedmioty do sprzedawania i cukierki. No i dobrze, moi drodzy, w tym krótkim materiale informacyjnym to by było tyle. Pamiętajcie, że te eventy są ograniczone czasowo i trwają tylko do 26 marca, także śpieszcie się. I pamiętajcie, właśnie teraz wszyscy gracze Pokemon Sword, którzy mieli problemy z jakimiś Pokemonami ekskluzywnymi, mogą zdobywać te Pokemony na rajdach. I tak samo gracze Pokemon Shield mają szansę na zdobycie Pokemonów ekskluzywnych dla wersji Sword. No i dobrze, moi drodzy, w tym materiale to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam Was do komentowania i oceniania, a my usłyszymy się już niedługo w kolejnych odcinkach. Także trzymajcie się, no i cześć!